Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Enter the Gungeon. Lecimy sobie dzisiaj łowczynią, tam łowczyni. I po prostu zobaczymy, jak nam pójdzie. No, dawaj. Dobrze. Jak na razie prosto. O! Nie w tą stronę się zdetonował chłopak. Hyc. No i dobrze. Duszki mi uciekły spod strzału dosłownie. To nie było zbyt fajne. Szklany kamień głon. A no tak. W poprzednim ranie sobie odblokowałem ten szklany kamień głon, więc teraz prawdopodobnie będzie się pojawiał. Co robią te kamienie? Po prostu niszczą pociski. Potem pokój dosyć wybuchowy, nie powiem. A na ciebie aż nie chcę marnować mi się amunicji, więc załatwię cię w ten sposób. O, a myślałem, że tu skrzynka będzie. Hej, te książeczki we dwie powiedziały no. Czy to coś oznacza? Czy wygram tego rana? No. Wygląda, jakby był secret, ale nie ma. Pięknie załatwieni. Mamy tutaj pokój z kominkiem. Ale to jeszcze chyba nie ten run, w którym będę się na niego rzucał. Jaką mieliśmy skrzynkę pierwszą? Nie wiadomo, jeszcze nie mieliśmy. Myślę, że raczej nie będzie nic lepszego z zielonej. O, właśnie kamień głon uratował mnie przed damage'em. Więc bardzo fajnie. O, pieseł mi znalazł serduszko, jak miło. Oszczędzę na później. Rubinowa bransoleta. Skrzynka pocztowa i kluczyk. Myślę, że kluczyk kupię. Pójdziemy dalej.
Oj. Nietrafiony strzał. Drugi już ten. Drugi pancerz. O, no właśnie. Otwieramy, a w środku mamy... Całkiem, całkiem spoko. Czy to jest sekret? Nie, tu nie ma sekretu. Ale tą skrzynkę też jak najbardziej możemy otworzyć. Co to jest? Kostka lodu. Skraca czas odnowienia przedmiotów. Aj, nie mam przedmiotów. Dobra, czyli walka z bossem. Lecimy w takim ustawieniu. O! O serio, już dostałem. Ale robiłem unik przecież, no. Okej, ślepak. Nie chcę tracić tutaj dodatkowych zdrowie. Zdrów. Zdrów. Po prostu nie chcę tracić zdrowia. No, ten laserowy lotos spisał się nieźle. Podoba mi się. O Boże. Ale kiepskie bronie zbieram. Już miałem tą przylepkę. No. O, proszę, mamy. Amunicja. No to oczywiście, że w naszym lotosie. I czy mamy coś jeszcze? Kasa? Kasa nie bardzo. No dobra. Lecimy dalej. Piętro numer drugie. Nie wiem, czy używać tej kotwiczki, czy... Co?
Aha! O matko, to... Déjà vu mam. Znowu jestem łowczynią i znowu... Co, przyjdziemy tu później. Albo w sumie YOLO. Weźmiemy sobie tylko... No dobra, obie kusze. Ja wezmę sobie podstawowy pistolet i kuszę. Zostanę tu. Dobra, na razie idzie nieźle. Okej, kolejna fala. Załatwić kostkę. Najbardziej upierdliwą z tego wszystkiego. O, nowa książka. O nie. Ała. Ten przeciwnik to mnie zawsze musi pokarać. Dobra, jest, mamy? Mamy. Co to jest? Kowadło. O, ładowana. <laughs> Znamy doskonale tą broń przecież. Oj, nie zabiło go na raz? Trzymaj kowadło. Łapaj bombę. Oj. Hyc. Panie słoneczko. No właśnie. Szalujmy. Znowu śmieszkotron. Bardzo częsty przedmiot z tego co widzę. Tu mamy wyjście, otwórzmy sobie. Nie żeby to było do czegoś potrzebne, ale zróbmy to po prostu. Używamy kowadłora na zmianę z podstawowym pistoletem. In. A masz. A masz. Dobra, no, oj, oj, oj. A, mogę was odbijać nawet swoimi pociskami. No to słodko. O Jezu. Ale to było close. Ło. O, na farcie. Łapaj. Bombę.
O! No i mamy cię. Założymy się, że ktoś taki jak ty nigdy nie oczyści kolejnej sali z wrogów, używając tylko do tego czegoś. Udowodnij, że się mylimy, a nagroda cię nie ominie. <laughs> O matko. To się nazywa hazard. Co ja dostałem za broń? Aha! Ja mam tylko za pomocą tego oczyścić ten pokój? Ale mogę ślepaka, czy nie mogę? Bo ślepak to jakby nie patrzeć też jakiś rodzaj broni. No typie. Oho, udało ci wam? Co? Zaraz cię nagrodzimy. Sługosławie, przekaż tej osobie nagrodę i oddaj 18. Tak, tak, mam coś dla ciebie i twoje. Okej. A, dostałem przedmiot aktywny. Ej, fajne to było. Na szczęście pokój nie trafił się aż tak bardzo przeraźliwy, jaki się spodziewałem. Szczerze myślałem, że będzie coś gorszego. Sekret? Nie? No szkoda. Dobra, mamy granat dymny, jakbym chciał, w razie czego. Nie! O, no prawie to było bliskie. Nie, no szybko wyczyszczony pokój. Dobra, ale w sumie jakbym miał już tak naprawdę przerąbane i by mnie przeciwnicy zapędzili w kozi róg, to zawsze mogę użyć sobie tego granatu dymnego i zmienić pozycję. To jest dobre. Na bossie też może być to przydatne. Tu byłem? Nie, to po prostu pusty pokój był. Mamy walkę, ale jeszcze nie idziemy. Rambo? O, ty na dwa hity. No dobrze. Tutaj, oho, mamy pożeracza, tylko że... Wiecie co? Zrobimy tak. I zrobimy tak. Zobaczymy, co nam da.
Co to jest? Rewolwer cienia. Okej, spoko. Będzie jakaś broń na zwykłe pokoje. Zobaczymy zaraz, co ten rewolwer robi. Tak? Zobaczymy. A, to pusty pokój jest. Okej, chyba po prostu mocno bije. Tak? Dwa. Na dwa strzały. Okej, mamy to i tu mamy drugą skrzynię. Zwykłą. Czy tak, otworzymy sobie zieloną. Hyc. Rakietowe naboje. Dokładnie tak. A to zniszczymy? Nie, nie będziemy jeszcze niszczyć. Idziemy na bossa. Kowadłor plus nasz laserowy lotos. O właśnie. Tak coś myślałem, że ten przeciwnik się trafi. O! Aha. No tak, użyłem przedmiotu aktywnego, ale niewidzialność kończy mi się w momencie, kiedy... Strzelaj! Kiedy zacznę strzelać. A właśnie tak strzeliłem. No, czyli mam cenną naukę na przyszłość, nie mogę strzelać, gdy chcę użyć tego przedmiotu. O wow, ale poszło zadziwiająco dobrze. Co to jest? Strzela kola. Przyspieszenie. To jest broń? Nie, to nie jest broń. Dobra, weźmy sobie to w połączeniu z kowadłorem. I nie mamy niestety kluczyka, więc rozwalę tą skrzynkę. O tak, żeby ewentualny secret odkryć. Śmieci. No dobra. Przeładuj. I idziemy na następne piętro. Jeszcze poszukam w sumie secretów. Tu nie. Tu może być. O, no i mamy.
Otwórzmy i co to jest? Denerwująca notka. Okej. Co to jest? Amunonikon, co to jest denerwująca notka? Zabrałem co twoje, ale ciebie to nie zraża. Nic mi to chyba nie da. Dobra, lecimy dalej. Kopalnia czarnego prochu. Bardzo ładnie, serduszko na dzień dobry. Pięknie się przeciwnicy wysadzili nawzajem. Podobało mi się to. Patrzcie, jak ja zasuwam. To chyba to... Oj! No właśnie. Tak zasuwam, że się zwaliłem. Hyc. I hyc. Dobra, mamy to. O, patrzcie, mamy kluczyk. Wezmę. Czyli można odblokować jakąś nową szyczkę. Pistolet świetlny, pancerz, klucz, klucz. Klucz. Przenieśmy się może gdzieś, gdzie nie będę musiał wracać przez ten okropny pokój. Ło! Nie, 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 nie. Czekaj, czekaj, czekaj. Umrzyj. Dobra. Lecimy. Fajny jest ten rewolwer cienia, naprawdę mocno bije. Taki prawie idealny na zwykłe pokoje. Oj, oj. No tutaj no, laserowy pokój bardzo. Oj, co to jest? Czym ty jesteś? Umrzyj. Co? Oj, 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 nie! Okej. O, żeż ty. Co tu się dzieje? Z kim? Mamy pokój znowu z tobą. Medalion, serduszko, ślepak. Ten róg zauroczenia. Ja chcę sprawdzić ten róg zauroczenia. I weźmy kowadłora.
I chyba będziemy walczyć czołgiem. Czyli już teraz warto przygotować jakąś solidną broń. Dobra, czy tutaj będzie jakaś nowa osoba do odblokowania? Nie, tu będzie pająk. Gin? No nie. Umrzyj. I chodźmy tu na górę. Zielona skrzynia. O! Jakaś fajna pani. Zobaczmy. Od jakiegoś czasu nikt tutaj nie przychodzi. No cóż, bardzo dziękuję za uwolnienie z tego okropnego miejsca. Kiedy tylko nieco wrócą mi siły, będę w stanie trochę ci pomóc. Na pewno wkrótce się zobaczymy. Och, nie lubię, jak jest dużo osób. Zostanę tutaj. Ale myślę, że od czasu do czasu będziemy się widywać. Okej, no dobrze. Jakaś fajna, miła pani odblokowała. Oj. No właśnie, to jest kopalnia czarnego prochu. To mogłem nie kupować przedmiotu aktywnego. Ale kij z tym. O, to był szybki pokój. Chodźmy więc tutaj. Oho. Nie. Aha. Ogłuszenie plus odepchnięcie. To jest moje motto. A raczej motto kowadłora. O! Nie wiem, co zrobiłem. Patrzcie, ten przeciwnik walczy dla mnie. Jest wzmocniony i walczy dla mnie. Co? I nawet nie próbuj wzmacniać sobie ziomków. Pyk. Martwi mnie jedynie to, że kończy mi się amunicja. Amulet chaosu, wszystko się może zdarzyć. Okej, wszystko się może zdarzyć. Amulet chaosu. Ślepaki mają szansę na zatrucie, zamrożenie i podpalenie wrogów. A, w ten sposób wszystko może się... Ej, dobre, spoko.
Przeładuj. I przeniesiemy się... Nie, nie tutaj, nie o to mi chodziło. Do sklepu. Bo chciałbym... A już kupowałem klucz. Dobra, to uleczymy się przed walką z bossem. I chodźmy na tego parszywca. Oczywiście to w połączeniu z... No, z kowadworem. No dobra, niech będzie. Ale nie mamy amunicji. Kończy nam się amunicja. A patrzcie, jednak nie walczymy z czołgiem. To jest Działrog. Czyli boss, który ostatnio mnie załatwił. Chyba. Hop. To jest jeden z tych bossów, od których należy się trzymać z daleka. Aha, super. O lala. Pusty, zmieńmy. Nie no, kurczę. No nie, on mnie zabije. Ślepaki, mam jeszcze ślepaki dwa. No, oh, come on. Już klikałem tego ślepaka. Dobra. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapkę w górę. Zasubskrybujcie kanał, kliknijcie w dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić tego więcej. Trzymajcie się, do następnego razu. No i cześć!